Dzień dobry wszystkim. E, dobre rano. E, dzisiaj Wam pokażę coś, czego może się po mnie nie spodziewaliście, a mianowicie to, że moim drugim hobby jest e, gotowanie i bardzo lubię dobrą kawę. I chciałam Wam powiedzieć o e, swoim urządzeniu, swojej kafeterii małej, której używam do robienia kawy. Jak tutaj widzicie, ona składa, to jest z włoskiej firmy Bialetti i mój model to jest Mukka Express. Moja robi cappuccino i cafe latte. A z normalną, popularną, którą na pewno wszyscy znają, to jest taka zwykła Bialetti, która jest srebrna. Ten kafeteria jest srebrna i na, ona robi espresso, czyli mocną kawę. E, Moja, ja nie piję espresso, ja lubię kawę z mlekiem, dlatego kupiłam sobie to urządzonko. I także chciałabym Was przestrzec, tak, e, że ja jestem gadżeciarą ogromną i też bardzo e, lubię różne takie nowostki i w ogóle maszyny do kawy, takie głupoty. I miałam, kupiłam sobie maszynę Dolce Gusto. Na pewno w Polsce widziałyście reklamy tego, wszędzie, na każdym kroku są. I powiem Wam, że te Dolce Gusto e, pięknie wygląda na kuchennym, e, przy, na, w kuchni, jest dekoracją, e, wszystko pięknie, ładnie, ale te dyski z kawą naprawdę nie różnią się jakością do takiej normalnej, zwykłej, sypanej kawy. E, także nie polecam. Trochę sztuczny ma posmak. No, ja to czułam, mi, i mi to nie, odpaso- nie pasowało i na szczęście udało mi się go odsprzedać i kupiłam sobie to. E, baza, do bazy wlewa się wodę, tam jest taka linia, widzicie, do tej linii się wlewa wodę, w zależności od tego, którą chcemy kawę. E, proporcje są różne w zależności od cappuccino albo do cafe latte, tam są takie dwie linie, to widać, e, nie wiem, czy tam głębiej będzie to widać. E, czyli tak, e, w bazę e, wlewamy wodę i e, później wkładamy e, ten filtr do kawy, do którego tutaj się wsypuje nam kawę. Na dole też tutaj mamy filtr, który nam zapewni, że fusy nie będą wlatywały do kawy. Nakładamy górę i to Wam wszystko pokażę, jak już będę robiła. E, tylko powiem jeszcze jedno. E, zaraz po przyrządzeniu kawy należy urządzenie umyć. E, nie, e, nie wyłączę pralkę, bo to głośno strasznie. E, nie jakimś strasznym detergentem. Ona może się wydawać komuś ta baza, że jest brudna, ale y, nie jest. Kawa zostawia naturalny osad, który y, robi kawę jeszcze lepszą, tak naprawdę, jeżeli się jej więcej, więcej robi. E, czyli myjemy ją zaraz po użyciu w letniej wodzie, ciepłej wodzie z dodatkiem delikatnego płynu do mycia naczyń i nic więcej nam nie potrzeba. Dobra, zaczynamy. Ja mam dzisiaj ochotę na cappuccino, dlatego wlewam wodę do tej linii. Nie wiem, czy to będzie widać.
Wkładamy to do kawy, sitko. I jak to działa? Można, najlepiej to działa na gazowym piekarniku, którego ja nie mam, miałam tylko elektryczny, ale też w sumie jest dobrze, na gazowym jest szybciej. Jak to działa? Podgrzewa się woda i pod ciśnieniem, tutaj mam taki ten malutki taki valve, czyli jak to po polsku, nie wiem powiedzieć, e, który e, jakby tego nie było, to generalnie to by mogło się wysadzić, ale to jest delikatnie, tędy się powietrze wycieka i woda pod wpływem ciśnienia podnosi się do góry, przechodzi przez kawę i wchodzi do tej maszynki i w zwykłym przypadku takie maszynki bez tej części robią taką zwykłą kawę. Moja robi cappuccino, bo tutaj się wlewa mleko, ale to zaraz do tego przejdę. E, ważną rzeczą oczywiście jest też dobranie dobrej kawy. To jest ili wszystkie niestety włoskie kawy albo brazylijskie są najlepsze. E, to jest włoska. E, I ona kosztuje chyba pięć funtów, ale ja tutaj kupuję później sobie taka puszka, bo jest fajnie w lodówce ją trzymam. A później e, ja dokupuję po prostu e, takie zwykłe, tańsze już e, w, z tej samej firmy, tylko po prostu wkłady, tak jak gdyby. Tutaj wsypujemy mniej więcej, jeszcze może troszeczkę. Jak powiedziałam, żebyśmy mieli pewność, że nie zostaje nam nic tutaj na z boku. I teraz co robimy? I teraz przekręcamy tą e, górną część. Nie można kręcić za rączkę, gdyż rączka może nam się niestety, ale po, połamać. E, I teraz tak, otwieramy. Pokażę wam, będziecie sobie może widziały nazwę też bliżej, wyżej. Tak. To tak wygląda w środku. I e, to coś właśnie nam będzie robiło albo e, cappuccino, albo e, latte. I teraz tak, wkładamy z jednej strony, tak? I trzeba to po prostu przekręcić. I ona już się teraz nie wyciągnie. I w zależności od tego, jeżeli chcemy cappuccino, to jest nawet napisane, że jeżeli chcemy cappuccino, to musimy tego nacisnąć. Czyli ja chcę cappuccino, czyli naciskam, naciskam przycisk. I co teraz robimy? E, do górnej części wlewamy mleko. Ja mam tutaj wleję łaciatę, moje ulubione. Mam nadzieję, że wystarczy. Zamykamy i jest gotowe do postawienia na piekarnik, na piecyk. Zawsze mnie to przestrasza, jak to wyskakuje. Ja to otworzyłam wam i zobaczycie sobie, jak ona robi pięknie pianę. Tutaj trochę się roz, rozlało. Naprawdę świetna rzecz. To powinno być zamknięte. I teraz muszę poczekać troszeczkę, parę minut, żeby mi e, się podgrzało też mleko. Tu mam już kubek gotowy e, z kostką cukru. E, widzicie, e, troszeczkę się roz... chyba za mocno zacisnęłam, bo mi troszeczkę się rozlało.
I teraz, wierzcie mi, naprawdę, to jest kawa jak ze Starbucksa, jak z naprawdę wszystkich e, najlepszych e, coffee shopów, jakie tylko są, w domowym zaciszu, e, naprawdę niedużo kosztująca i e, pięknie wyglądająca. Na wierzch można by było troszeczkę jeszcze dodać czekolady, żeby to ozdobić, ale że ja czekolady nie mam. E, mam nadzieję, że Wam się podobał filmik i zapraszam do więcej. Dzisiaj wieczorem będę robiła obiad. Do zobaczenia!